Idziemy do azjatyckiego marketu z moją koleżanką kochaną. Muszę jej pokazać, to przy okazji wam pokażę. Witam.
Właśnie.
Hello.
Hi, how are you?
No. I zobaczcie, jak to jest zastawione. Po prostu od naczyń po wszystko. Zaraz. No ale tu wszystko tu jest. Miliony herbat i wszystkiego. A zobacz, to są te o, koszyczki, ale to ja mam inne. Do steamowania. Ja bym chciała taki duży, szeroki. A tu masz, te kupiłam ostatnio. A ginger duże. Czekaj.
A dobre było to? Sauerkraut Red Bamboo?
Nie mam ten.
A rumo?
Nie, taki bezpłciowy, szczerze powiedziawszy. No szkoda, że nie ma tych koszyków. A patrz, e, ta maszynka.
Oh, nice.
No właśnie, a ja chciałam z Polski sprowadzać. Mhm. Fajne rzeczy, nie? A to do appetizerów, dobre.
No właśnie, właśnie o tym myślałam.
Mhm. A po ile?
Dolar dwadzieścia dziewięć.
Hmm.
Dużo, ale dobra. eighty-nine cents.
A jeszcze inne masz z tyłu też. A pięćdziesiąt pięć centów?
A, nie chcę.
Plastik.
No właśnie. Ale to jest mniejsze.
No ale no, bo więcej się zmieści, nie?
Lepsze.
No, mam nadzieję, że wam się podoba. Są półki z przyprawami. Wybrała sobie łyżeczki. Bo mamy appetizery. A co to jest to mydło? Jakieś takie...
Lux. To?
Nie, Lux. <laughs> Lux to typo...
Laundry soap. Laundry.
A, takie szare mydło, coś, ala?
Mhm.
Oven roaster. Jestem z powrotem, bo muszę tak się ukrywać z tym nagrywaniem, bo nagrywam z telefonu. A tutaj kamerki są i zaraz mnie opieprzą. A
O, tam tamari? Gdzie jest ten sos?
to jest też dobre.
Tamari.
Czekaj, bo mi wizję zakrywasz. <laughs>
O, o.
Sorki. Zobacz, ile herbat. Po sam sufit różnych. Dobra, wyłączam się na chwilę.
Chyba mam.
Teriyaki, tempura. Czekaj. No, strasznie dużo tego wszystkiego tu jest. O, królestwo dumplingów. Chodź, ty musisz mnie kryć. O. Jak widać, wszystko jest. Brałyśmy. Proszę, Madzia wybrała. Bo ja nie potrzebuję, jeszcze mam dumplingi. Tak to jest. Naprawdę niektóre rzeczy są ohydne, ale... O, Magda, mam coś dla ciebie. To tak chyba... Tak jak nasz salceson, co? <laughs> A co to jest? Zobacz to. Jakiś zepsuty rice cake.
No wiem.
Ale jest trochę, nie? Tego wszystkiego.
Mhm. Jest, jest, ale...
O, zobacz ten. Spicy coconut vinegar. To może być nawet ten. Ciekawe. Jak go dodać, tylko jak to używać do jakiegoś... Z tamtej strony idziemy. Za chwilę będzie e, cięty ten filmik, bo <laughs> cały czas się zatrzymuje. Curry powder. Tu masz w tam...
Um, those are no good. I don't want that. This?
Które wam pokażę. O, give me the... I know, I have home.
jedenaście dolarów za to, kurwa.
Zdjęcie?
Aha.
No. Co to jest?
To na herbatę.
A, na herbatę. Fry, zobacz, te fry shallots.
Tak?
Idziemy? Bye.
Bye, thank you.
No. No to jesteśmy po zakupach. Strasznie ciachany film będzie. <laughs> Ale co zrobić? Tutaj ten chiński market, a od razu chińska knajpa obok. Dobra, dobra, już idziemy. To na razie, do zobaczenia.